Cześć! Jest połowa kwietnia i nadajemy dziś z rezerwatu przyrody Ålsjön na południe od Söderhamn. Jesteśmy cały czas w rejonie Hälsingland, w prowincji historycznej Hälsingland, czyli w naszych, powiedzmy sobie tutaj, domowych stronach, tak to nazwijmy. Jeśli chodzi o sam rezerwat, to już sama nazwa może sugerować, że tutaj będziemy mieli do czynienia z wodą i zwierzętami, roślinami dla tego środowiska typowymi. Ålsjön, czyli węgorzowe jezioro. Dosłownie, w dosłownym tłumaczeniu, ale nie węgorze dzisiaj będą nas interesować, a ptaki. Miejsce to jest znane jako łatwo dostępny ptasi raj. I w tym momencie jesteśmy przy wejściu do rezerwatu. Jak widzicie, mamy tutaj budkę, a pod budką różnego rodzaju informacje. Przede wszystkim mapa rezerwatu, krótki opis, jakieś wybrane gatunki zwierząt i ptaków, które można tutaj spotkać. Też co istotne, tutaj jeżeli chodzi o szwedzkie rezerwaty, przy każdym rezerwacie przyrody jest tego rodzaju tablica. Tutaj mamy znak naturreservat, czyli rezerwat przyrody. Ta gwiazdka, biała gwiazdka na niebieskim tle właśnie oznacza, że to jest teren chroniony. Opis, tak jak mówiłam, troszeczkę po angielsku, jakieś krótkie informacje. Po angielsku i po szwedzku przepisy, które tutaj obowiązują, czyli co wolno, czego nie wolno. Mapa i wybrane gatunki roślin i zwierząt typowe dla tego regionu. Tutaj to wytarte kółeczko, <laughs> ja w tym momencie też przyczyniam się troszkę do jego wytarcia, ale póki co jest czerwone nadal, oznacza miejsce, w którym się znajdujemy. Tak więc jesteśmy przy parkingu. Jak widzicie, tutaj przebiega droga szybkiego ruchu, tak popularna E4, która przebiega w sumie z południa na północ Szwecji, w dużej mierze wybrzeżem. I no, jest to najłatwiejszy właśnie sposób przemieszczania się w Szwecji, wertykalnie przynajmniej. I troszeczkę pewnie słychać samochody, więc no, z pewnością może to być minus, ale z drugiej strony jest to plus, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że miejsce jest bardzo, bardzo łatwo tutaj się dostać, jest bardzo łatwo dostępne.
Więc jesteśmy tutaj, tutaj mamy też stolik, przy którym można sobie usiąść i mamy tu panoramę na jezioro. I poruszając się ścieżką, łatwo dostępną ścieżką, tutaj ta biało-niebieska, wzdłuż drogi głównie, już w rezerwacie, ale wzdłuż tej drogi szybkiego ruchu, możemy dostać się w kilka miejsc. Przede wszystkim mamy świetną panoramę na jezioro i tutaj też można ze sobą zabrać lornetkę i obserwować ptaki, bo tutaj głównie ptactwo wodne w tym rezerwacie jest warte zobaczenia i warte przyjrzenia się. Aha, chyba słychać gęsi. Tak. I tutaj ta kładka, ona jest dostępna dla osób poruszających się na wózkach inwalidzkich, ale tutaj już możemy się też dostać z wózkiem dziecięcym. I co jest ciekawe, fajna atrakcja chociażby dla dzieci, że pod drogą mamy tak coś w rodzaju mini tunelu. Jest tam po prostu, tutaj płynie rzeka, czy to właściwie tak, właściwie z jeziora uchodzi rzeka, strumyk właściwie, i kładką, która jest troszeczkę taka ruchoma, bo ona przebiega, jest zbudowana na tej rzeczce i w tunelu w dodatku możemy się przedostać na drugą stronę. I tutaj, jakby idąc dalej, mamy coś w rodzaju domku, przy którym są zbudowane tarasy, stoły i tutaj można sobie, jest grill, więc można sobie zapalić grilla i można sobie po prostu wygrzewając się w słońcu zrobić sobie przerwę. Kawałeczek dalej jest wieża do obserwacji ptaków. Ona nie jest specjalnie wysoka, ale jest też dostosowana do wózków inwalidzkich i do wózków dziecięcych. Tak więc ta wieża wychodzi na część rezerwatu, która w dzisiejszych jakby czasach aktualnie to są takie podmokłe łąki. W przeszłości to były torfowiska, łąki jeszcze bardziej podmokłe, ale w XVII, właściwie w XVIII, XIX wieku to było stopniowo osuszane, co wpłynęło też na to, że zmniejszyła się powierzchnia jeziora po drugiej stronie. No i pewne gatunki ptaków zaczęły zanikać i przenosić się na inne tereny. Samo jezioro zostało dostrzeżone w latach 60. XX wieku jako wartość sama w sobie, do miejsca gniazdowania i rozmnażania się ptaków, w tym ptaków chronionych. I w tym momencie zaczęto czynić starania, żeby to miejsce jakby przywrócić do stanu zbliżonego do pierwotnego, bo ono zaczęło zarastać właśnie na skutek osuszania tych łąk. Także widzimy, że tutaj jest połączenie między tymi, też kulturowe i historyczne, między tymi dwoma częściami. Jezioro zaczęło zarastać, ptaki zaczęły się przenosić i zaczęto czynić starania, żeby to miejsce, żeby po prostu pogłębić jezioro. W 1978 powstał rezerwat, ale jezioro zarastało nadal. W latach 90. Zaczęto tutaj czynić dodatkowe działania, żeby ten teren właśnie, żeby go nie osuszać, żeby wręcz przeciwnie, żeby tutaj pogłębić troszkę wody gruntowe i to właśnie miało pozytywny wpływ na jezioro.
To jezioro zostało pogłębione około 70 cm i ptaki zaczęły wracać. Aktualnie tutaj jest około 200 gatunków ptaków, które tutaj się widuje, z czego 60 gniazduje. No i są to ptaki wodne, o tym będzie troszeczkę później. A teraz jeszcze tutaj krótki rzut oka na tą część rezerwatu, w której my się znajdujemy. Ok, więc jesteśmy tutaj, będziemy się poruszać wzdłuż drogi i zanim skręcimy tą świetną kładką w tunelu pod drogą, to zobaczymy sobie jeziorko. Tutaj ta łatwo dostępna ścieżka, która jest pokryta drewnianą kładką i dostępna dla wózków inwalidzkich, ona się kończy. Później tutaj po prostu mamy do czynienia z wydeptaną ścieżką, ale też łatwo dostępną. Jest to teren płaski ogólnie rzecz biorąc, która biegnie niejako wzdłuż jeziora, troszeczkę to jezioro, no, która biegnie wzdłuż krawędzi jeziora. I tutaj jest świetna wieża widokowa, wysoka. Nie wiem dokładnie ile metrów, ale wystarczająco wysoka, żeby mieć świetną panoramę na jezioro. I na tą wieżę wejdziemy, ona jest zamknięta, tam w środku jest coś w rodzaju takiego domku. Są książki, można sobie spojrzeć, ale tam się znajdziemy, to będzie więcej info wtedy. Tutaj też jest miejsce, gdzie można sobie usiąść i coś zjeść. No tutaj można też zapalić ognisko, grilla co prawda nie ma, ale to może nie jest istotne. I później, słuchajcie, świetna sprawa, cały czas będziemy na terenach podmokłych, będą olchy, będzie woda, będą pałki wodne, będzie trzcina. A tutaj, za tą wieżą, można sobie zrobić takie kółeczko w lesie. I to będzie las pierwotny, taki las stary, wiecie, mech, powalone drzewa, strumyki. Po prostu człowiek ma wrażenie, że nagle przeniósł się w zupełnie inne środowisko. Miejsca takie jak to, czyli rezerwaty ptactwa wodnego, warto jest odwiedzić wiosną. Od momentu zejścia lodu do mniej więcej końca maja, bo wtedy ptaki są najbardziej widoczne. One dobierają się w pary, odprawiają swoje rytuały godowe i wtedy też znajdują się na powierzchni jeziora. Później są zbyt zajęte wychowywaniem potomstwa, wysiadywaniem jaj, później wychowywaniem młodych, żeby pozować <laughs> do zdjęć i filmów. A tak na serio mówiąc, wtedy one są po prostu ukryte i najchętniej unikają innych niepożądanych gości. Dzisiaj spotkaliśmy sporo perkozów i to perkoza rogatego i perkoza dwuczubego, też berniklę kanadyjską. Spotyka się tutaj też często gęś gęgawę, różnego rodzaju kaczki, chociażby hełmiatki. Po drugiej stronie, czyli na podmokłych łąkach, spotyka się sporo żurawi, czapli, też kulik wielki, bardzo ciekawy ptak z zakrzywionym dziobem, też można go tu dostrzec. Myślę, że fajnie byłoby przyjechać w nocy, bo wtedy można usłyszeć tutaj wodnika, niesamowitego ptaka, który wydaje dźwięki podobne do kwiczenia świni.
I w dawnych czasach był uznawany za w jakiś sposób powiązanego z diabłem, za sprzymierzeńca diabła niemalże, bo jest to ptak, który nie jest duży, jest to ptak średniej wielkości, ma takie pomarańczowo-czerwone oczy, to magnetyzujące, czerwony dziób i jak na takiego małego ptaka wydaje naprawdę potężne dźwięki, właśnie takie, można sobie na YouTubie posłuchać, przypominające kwiczenie świni, a młode wodnika są naprawdę w porównaniu do dorosłego ptaka wielkie, włochate i czarne i do tego mają wielkie stopy. No więc jak to wcześniej lubiano powiązywać przyrodę do świata nadprzyrodzonego, tak skojarzono właśnie wodnika z diabłem. Prawda, jeśli chodzi o młode, jest taka, że po prostu jajo jest duże i ma duże żółtko, tak więc młode już wykluwające z jaja są bardzo dobrze odżywione, już mają dobry start po prostu w życie. O, więc wszystko można wytłumaczyć na wiele sposobów. Z okazji tego, że wdrapałam się na wieżę, mała ciekawostka, jeśli chodzi o perkozy, to takie moje przemyślenia polsko-szwedzkojęzykowe. Perkos rogaty to po szwedzku svarthakedopping, czyli dosłownie perkos, powiedzielibyśmy czarnobrody, chociaż enhoka to jest podbródek, czarnopodbródkowy. Natomiast perkos dwuczuby to jest skäggdopping, czyli perkos brodaty dosłownie. Więc można powiedzieć, że Szwedzi poszli w brody i podbródki. Nie wiem, czy to taka pozostałość po czasach wikingów. Natomiast Polacy poszli w czuby. Także zupełnie inny fokus, zupełnie inne cechy tutaj zostały w nazwie podkreślone. A jeśli chodzi o taką małą praktyczną informację, mówiliśmy już o tym, że rezerwat jest łatwo dostępny. I to widać bardzo dobrze z wieży. Zobaczcie, wszystkie te tereny wokół rezerwatu są zamieszkane przez ludzi. Widzimy tutaj sporo nowych i starszych domów, także te tereny były zamieszkane już od zawsze, tak na dobrą sprawę. I zazdroszczę im naprawdę tego widoku.
No i utknęłam na wieży. Mamy tutaj w środku taki przytulny pokoik, gdzie można sobie coś zjeść. Jest stół. No, narzędzi co prawda nie ma, ale można sobie zagrzać w piecyku. Do tego mamy tutaj sporą biblioteczkę i to mnie właśnie przyciągnęło. Słuchajcie, w mieście Söderhamn, które leży troszeczkę na północ od rezerwatu, jest Ptasi Klub, czy Stowarzyszenie Ptakomaniaków, które organizuje dla członków klubu spotkania. I tak tej wiosny możemy chociażby wybrać się na poszukiwanie dzięciołów wraz z klubem, na poszukiwanie ptaków drapieżnych, oto w różnych miejscach w tym regionie, w tej gminie. Chociażby w maju tutaj będzie na wieży to pogadanka o ptakach. I także fajna inicjatywa, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to można zostać członkiem klubu, jeszcze się składkę, podejrzewam, że to jest składka roczna, w sumie to są sumy niewielkie i można korzystać i można się rozwijać w tym kierunku. Naprawdę super inicjatywa. Redaktor tej ulotki zdecydowanie ma poczucie humoru. Tutaj u góry ten tekst można przetłumaczyć jako natura nie zawsze pokazuje się ze swojej najlepszej strony. Znajdujemy się teraz w łąkowej części rezerwatu. Tereny przede mną to łąki, które w XVIII i XIX wieku zostały osuszone, by uzyskać ziemię pod uprawę. I w związku z tym również i jezioro zaczęło zarastać, a poziom wody zaczął się obniżać. Było coraz płyciej, jednym słowem. Dopiero w XX wieku, tak jak wspominałam, w latach 60. Dostrzeżono połączenie między tymi terenami a jeziorem. No i od połowy lat 90. tutaj zostały wprowadzone prace mające na celu przywrócenie tego terenu do powiedzmy sobie, wersji pierwotnej albo zbliżonej do pierwotnej. Tutaj też można obserwować ptaki. Jesteśmy na wieży obserwacyjnej. Do niej prowadzi platforma właśnie dostosowana do wózków inwalidzkich. Tutaj na pięterko już wózkiem nie wjedziemy, ale jest też jedna druga platforma na parterze. Dzisiaj ptaki nie dopisały, ale mimo wszystko fajna perspektywa na okolicy jest. Naprzeciwko jest jeszcze jedna wieża. Ona już nie wchodzi w granice rezerwatu, ale z kolei daje fajną perspektywę z drugiej strony, także myślę, że warto też tam się wybrać. Dopisała nam jedna bogatka, z tego co widzę, ale ptaki wodne niekoniecznie. Trzeba tu będzie wrócić. Ptasi raj niejedno ma imię. Zobaczymy jeszcze jeden rezerwat w okolicach na południe od Söderhamn, który nazywa się Stenöorns naturreservat i również jest znany ze względu na występujące tu gatunki ptaków. Ale troszeczkę inne tu będą ptaki. Przede wszystkim występują tu ptaki z rodziny, przepraszam, z rzędu siewkowych, bądź też siewkowatych i tak się składa, że wszystkie siewkowate, które występują w Szwecji, tutaj okresowo bywają. Będzie to chociażby batalion, biegus, bądź też szlamnik. Te ptaki gniazdują głównie na ziemi, czy powiedzmy sobie w niskich trawach, które tutaj się znajdują. Jest to półwysep wrzynający się w morze. Dlatego też, co ciekawe, ten rezerwat jest ogrodzony płotem pod napięciem. Podejrzewam, że to ze względu na zwierzęta, które mogłyby ich gniazda i jaja zniszczyć. Nie jest to częsty widok w Szwecji, więc na pierwszej chwili człowiek ma wrażenie, że tutaj nie wolno wejść, że to jest zamknięte, ale dla ludzi jest dostosowana furteczka. Dobra, idziemy na wieżę. W okresie od 1 kwietnia do 31 sierpnia można po rezerwacie wędrować tylko ścieżką prowadzącą na wieżę. Poza tym okresem można tutaj sobie troszkę swobodnie pochodzić po całym terenie. Jest kolejna wieża obserwacyjna. To będzie i kolejna ciekawostka. Jeden z występujących tutaj ptaków, który po polsku znany jest jako krwawodziób lub też brodziec krwawodziowy, notabene pochodzi on właśnie z rzędu siewkowych bądź siewkowatych.
Ma ciekawą szwedzką nazwę. Nie trudno się domyślić, skąd polska nazwa krwawodziób, brodzic krwawodzioby, prawda? Ale jak się okazuje, ten ptak ma nie tylko intensywnie czerwony dziób, ale też nogi. I właśnie po szwedzku nazywa się rödbena, czyli w moim wolnym tłumaczeniu czerwononóżka, od słów röd, czyli czerwony, oraz ben, noga, lub też nogi, liczba mnoga. Jeśli chodzi o sam rezerwat, fajnie byłoby się przespacerować pozostałymi dwoma ścieżkami. One nie są oznaczone, są wydeptane i tak jak mówiłam, o innej porze roku można by to zrobić, ale teraz jest wstęp wzbroniony ze względu na gniazdujące ptaki. Więc trzeba tu przyjechać po 31 sierpnia najzwyczajniej w świecie lub przed 1 kwietnia. Sam rezerwat to nie tylko ląd, to ogólnie to 59 hektarów, natomiast 19 hektarów to ląd, a aż 40 hektarów to wody przybrzeżne. Więc to też to jest ciekawe, że również wody przybrzeżne są objęte ochroną. Rezerwat trochę lat na karku już ma, bo założono go w 1978 roku, ale nie tak dawno, bo między 2010 a 2014 miały tu miejsce prace mające na celu wyhaszczenie, że tak to brzydko nazwę, wyhaszczenie drzew rosnących tutaj. Głównie były to drzewa iglaste, no i przywrócenie tego terenu do czegoś mającego przypominać łąkę, jakby nadmorską łąkę, okresowo zalewaną zresztą. Na dzień dzisiejszy te prace są zakończone, ale co roku w miarę potrzeb jest tutaj właśnie dodatkowa wycinka drzew i krzewów, skarłowaciałych drzew i krzewów przeprowadzana. Także dzieje się w okolicach Söderhamn. Ptasie raje, ptaki, obserwacje, no i wędrówki jak zawsze, czyli to, co lubimy najbardziej. Cześć i czołem, trzymajcie się!
Fajna sprawa, jeśli chodzi o szwedzkie rezerwaty przyrody, to tego rodzaju budki, skrzyneczki, w których można sobie zabrać ulotkę. Nazwa rezerwatu, zdjęcie poglądowe, coś typowego dla tego miejsca, w tym wypadku perkoz rogaty. Dosyć zresztą imponujący swoją kolorystyką. Ulotka jest rozkładana, więc trochę info, częściowo to się pokrywa z info na tablicy, ale nie w 100%. Można sobie zabrać mapka i do tego mapka. No i właśnie coś takiego jest darmowe.
Zmienić ustawienia.
Ja się muszę się nauczyć. Jak chcesz ze mną pracować, to musisz mieć na to wersję, czyli musisz mieć na to wyjebane.
No wiem. No. I tak.
Ja pierdolę. To wszystko.
Trzeba pamiętać o tym, bo jest wersja podstawowa na przykład, więc to jest tylko 10 minut.
To co, muszę wszystko od nowa mówić?